Cześć, witajcie, ja jestem Oliwier L L, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam mojej roboty mechaniczną wężożmiję. Mechaniczna wężożmija jest bardzo długa, aż mi się normalnie nie mieści w kadrze. To jest dla porównania moja dłoń, a ogon gdzieś tam się kończy, a jeszcze jak się głowa wyprostuje, to już w ogóle będzie długaśny. To co? Omówmy sobie tą wężożmiję. Wężożmija jest zginalna w połowie i może sobie skręcać. Tutaj ma cztery kółka, żeby mogła się bez problemu poruszać. Z tyłu ma tam kółka napędowe, jest też akumulator, radarek. I największy mechanizm tak naprawdę kryje się tutaj z przodu. A więc ten mechanizm działa w taki oto sposób, że wężożmija prostuje sobie łeb oraz tutaj otwiera dziuba. Powiem wam, że naprawdę bardzo trudno mi się tutaj manewruje tą wężożmiją. No i jak widzicie teraz wężożmija sobie zamknęła pysk i jak to działa? Działa to w ten sposób, że ten pręt jest sztywny, a ten pręt jest ruchomy i jest poruszany przez te dwa oto kijki. Natomiast ten segment jest ruchomy przez taki oto kijek i taki oto czarny tam widzicie. No i z drugiej strony, jak to jest ruchome, dokładnie już wam tutaj pokażę, że to jest ruchome przez taką nito korbkę. Tutaj jest taka korbka, ona podnosi to i to kieruje się do przodu i to popycha ten i natomiast to popycha ten, co wprawia w ruch całą głowę. A natomiast paszcza otwiera się bardzo prosto, mianowicie ten segment nie jest absolutnie ruchomy, tylko ten. No i poprzez pchnięcie tego kijka się otwiera paszcza oraz zamyka. A natomiast z tyłu tej wężożmii mamy cały napęd. Już wam to obracam. Napęd jest wykonany bardzo prosto. Tutaj jest silniczek, od silniczka idzie mały trybik oraz tutaj za kołem jest schowany duży trybik. I to sobie jeździ.
Ogon oczywiście też jest ruchomy. Tak sobie można nim machać i przecinać różne ofiary. To już się wystarczająco dużo nagadałem na temat tej wężożmii. To teraz sobie nią pojeździjmy. Mam nadzieję, że odcinek ze wężożmiją Wam się spodobał. I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie! Cześć!